Dla mnie osobiście to jest olbrzymia radość, że osobista przygoda, która się zaczęła w 1994 roku, związana z wolontariatem, właśnie w wieku szkoły średniej, trwa do dnia dzisiejszego. Stowarzyszenie Sursum Corda, gdyby ktoś mi wówczas zadał pytanie, czy będzie w ogóle taka organizacja i co z tego wyniknie, w życiu bym nie przewidywał, że tak historia się potoczy, że dzisiaj w Krakowie mamy prawie 200 uczestników Festiwalu Wolontariatu z całej Małopolski. Olbrzymia radość, energia, dużo dobrych emocji, no i takich opowieści prawdziwych, osobistych. Basia, która sama bywa wolontariuszką, która korzysta tak naprawdę z wolontariuszy codziennie, bo gdyby nie oni, to ta codzienność dla niej byłaby niemożliwa do pokonania. To są historie, które zostają w sercu na całe życie i bardzo się cieszę, że możemy sami siebie inspirować, ale też pokazywać innym tę ścieżkę wolontariatu, który prowadzi do konkretnych doświadczeń, który też jest okazją do zweryfikowania siebie, to kim jestem i co być może chciałbym, czy mógłbym i do czego mam predyspozycję, żeby robić w przyszłości. Zapraszam, wolontariat to jest coś, czego nie ma w szkolnych podręcznikach, to praktyka życia, to chyba to, co jest esencją w wielu istotnych elementach.